Żeby tylko dobrze wystartować, żeby tylko dobrze wystartować. Tak myślałem tego dnia. Nie pamiętam, w której klasie byłem, ale nauczyciel W F u wyłowił pięciu biegaczy z klasy, żeby wzięli udział w zawodach lekkoatletycznych. Takich miastowych zawodach lekkoatletycznych, w których brał udział, brali udział zawodnicy z różnych szkół. Nie wiem, czy to były wszystkie szkoły, ale kiedy dotarłem na stadion, całe mnóstwo młodych ludzi. I pamiętam, że powtarzałem sobie, żeby tylko dobrze wystartować. Przygotowując się do tego biegu, wiecie, mieliśmy, czasy były trochę inne szkolne, sprzęt był bardzo skromny, ale nasz nauczyciel W F u specjalnie na potrzeby tych, tych zawodów pożyczył, nawet nie wiem, jak to się profesjonalnie nazywa, startery chyba, tak, bloki startowe. I mieliśmy okazję przez miesiąc czasu regularnie ćwiczyć start, odpowiednie wyjście, żeby, żeby, żeby móc się fajnie rozpędzić. Dystans stu metrów. Włożyłem te swoje nogi w bloki startowe i kiedy nie było strzału z pistoletu, ale był gwizdek. I na gwizdek wystartowałem i od razu się poczułem tak dobrze, bo naprawdę dobrze wystartowałem. Tak dobrze, że widziałem, byłem drugi. Z ośmiu zawodników byłem drugi, kiedy wystartowałem. Nie uwierzysz, co się stało dalej. Nie brałem nigdy udziału w tego typu zawodach, więc nie byłem przyzwyczajony do tego, że kiedy biegnie osiem osób obok siebie, to słyszysz tych ludzi, jak sapią, jak oddychają, jak się męczą, jak się zmagają. I mimo, że byłem drugi, miałem chłopaka, który był może pół metra przede mną, to nie potrafiłem nie słyszeć tego wszystkiego, co się za mną dzieje, tych wszystkich oddechów i kątem oka patrzyłem się na lewą i na prawą stronę, gdzie są ci inni zawodnicy. I o ile dobrze wystartowałem jako drugi, to dobiegłem na metę przedostatni. Okazuje się, że dobry start wcale nie gwarantuje sukcesu. I tak może być w sporcie, ale tak też może być w życiu codziennym. Nie pamiętam, kiedy to było, kilkanaście lat temu, kiedy brałem udział w tak zwanej żywej bibliotece organizowanej przez Mediatekę we Wrocławiu. Żywa biblioteka polega na tym głównie, że są zapraszani różni ludzie z jakichś tam obrzeży życia społecznego i są żywymi książkami, które są czytane, które można wypożyczyć na pół godziny i zadawać tym żywym książkom pytania. I był bezdomny w ramach tej żywej biblioteki, była siostra zakonna, byli ludzie, przedstawiciele L G B T, środowiska L G B T, byłem ja jako protestant i była Agata ateistka.
W przerwie, kiedy nie wypożyczani, kiedy nie byliśmy wypożyczani, to mieliśmy okazję rozmawiać ze sobą. No i pamiętam jak dzisiaj tą rozmowę z Agatą, która, która mówiła mi o swoim ateistycznym światopoglądzie. Była pewna siebie, traktowała niewiarę jako jeden, jedno z największych moralnych i intelektualnych osiągnięć. I zadała pytanie, jak można wierzyć w Boga, skoro świat nauki już dawno usunął go z obrazka? I kiedy nabrałem tchu w płuca, żeby spróbować jej odpowiedzieć na to pytanie, to ona w ogóle nawet tego nie słuchała, bo strzelała w moją stronę jak z kałasznikowa, mówiąc, jak to możliwe, że jeżeli jest dobry Bóg, to dlaczego są wojny na świecie? Dlaczego jest tyle zła? Dlaczego jest tyle cierpienia? Dlaczego małe dzieci odchodzą? I zadawała jedno po drugim pytanie. Rzecz w tym, że Agata tak naprawdę dorastała w domu chrześcijańskim. Od dziecka brała udział w zajęciach chrześcijańskich, w obozach, w różnego rodzaju inicjatywach. A okazało się, że w którymś tam momencie stwierdziła, że ona potrzebuje jakichś dowodów, potrzebuje czegoś namacalnego, potrzebowała czegoś, na czym mogłaby oprzeć swoją wiarę i kiedy szukała tego, to nie znalazła. Powiedziała mi, kiedyś wierzyłam, ale rozczarowałam się Bogiem i Kościołem. Dobrze wystartowała, jednak dobry start wcale nie gwarantuje dobrego zakończenia. Okazuje się, że nie tylko start się liczy, wszyscy o tym wiemy. W życiu nie tylko liczy się start, w życiu liczy się też bieg całego życia i liczy się zakończenie. Autor listu do Hebrajczyków doskonale o tym wiedział, a dlatego pod natchnieniem Ducha Świętego pisze swój list, bo chce, żeby oni, ci, do których pisze, i my, którzy dzisiaj ciągle czytamy ten list, żebyśmy też o tym wiedzieli. To jest list, który jest bardziej jak długie kazanie, w którym dwa aspekty stoją w centrum. Z jednej strony to jest wyjątkowość Jezusa, która jest regularnie podkreślana, a z drugiej strony ostrzeżenie dla tych, którzy nie widzą powodu, by na Jezusie, który jest wyjątkowy, skupić swój wzrok. To są słowa kierowane do ludzi takich jak my, którzy dobrze znają Pismo. Wielu z nich zna je od dziecka, wielu z nich potrafi wyrecytować z pamięci różne fragmenty. To grupa ludzi, która uwierzyła w Jezusa jako obiecanego Mesjasza. <clears throat> Po latach życia jako część Kościoła ci bogobojni Żydzi zaczęli upadać na duchu. Dobrze wystartowali. Na początku był entuzjazm, była fascynacja, była radość ze zbawienia, bycia częścią Kościoła, ale w momencie, kiedy jest pisany ten list, ich entuzjazm zaczyna przygasać.
Można by powiedzieć, no trudno się dziwić. Gdybyś był w ich sytuacji, to pewnie też mógłbyś się tak zachowywać. Bo to jest list skierowany do tych, do których przyjaciele odwrócili się plecami. List pisany do tych, do których, których rodzina często już nawet nie chciała znać, nie chcieli mieć z nimi nic wspólnego. List do tych, którzy kiedyś prowadzili działalność gospodarczą i całkiem fajnie prosperowali, ale nagle okazuje się, że, że nie da się już prowadzić tej działalności gospodarczej, bo, bo wszyscy ci, z którymi masz powiązania biznesowe, mówią zupełnie innym językiem. A nawet list kierowany do tych, którzy nie tylko stracili pracę albo jest im ciężko w pracy, ale stracili swoje własne mienie, ziemię, posesję, cokolwiek mieli. Nie powinno dziwić, że zaczęli myśleć o tym, że może to jednak nie była najlepsza decyzja pójścia za Jezusem. I zaczęli myśleć o swoim dawnym życiu, życiu w ramionach bezpiecznego judaizmu, o synagodze, o obrządkach, o świętach. Byli rozdarci i byli zniechęceni. Pamiętali ten dzień, kiedy uwierzyli w Jezusa jako Mesjasza, ale, ale ich entuzjazm przygasł i, i po latach ich, ich życie stało się naprawdę trudnym. Takim może stać się też życie każdej osoby, która w swoim chrześcijańskim biegu napotyka wyzwania, których się zupełnie nie spodziewała. I to właśnie do nich i do nas autor kieruje słowa swojego listu, zachęcając nas, żebyśmy nie upadali na duchu. Wcześniej e, autor tego listu mówił o, o tym, że Jezus jest niesamowity. Od tego zaczyna swój list. Jezus jest wyjątkowy, jest niesamowity. I żeby pokazać tę wyjątkowość, to mówi najpierw o prorokach, którzy byli, też byli wyjątkowymi ludźmi. Całe mnóstwo, cały zastęp proroków w różnych zakątkach ówczesnego kraju, ludzi, którzy, o których można powiedzieć, że byli ustami Boga, przemawiali do, do, do ludu w imieniu Boga, słyszeli od Boga i przemawiali od Boga, byli wyjątkowymi ludźmi, a, a, ale autor zwraca naszą uwagę, że Jezus jest bardziej wyjątkowy. Jest zupełnie inną kategorią niż prorocy. Nie tylko o prorokach jest mowa, ale też o aniołach, którzy również byli Bożymi posłańcami, takimi wyjątkowymi istotami, na widok których, kiedy się pojawiali na ziemi, wszyscy truchleli i często jedno z pierwszych słów, które, czy zdań, które padało z ust anioła, było: nie bój się, nie obawiaj się. Więc autor tego listu mówi, pokazuje, że, że Jezus jest większy niż prorocy, większy niż aniołowie i chociaż jest większy niż oni, to też zapewnia ich i nas, że Jezus identyfikuje się z nami, że nas rozumie, że jest ze mną, jest z tobą w chwilach słabości, w próbach, doświadczeniach, w pokusach. On wie, kim jesteśmy, wie, z czym się zmagamy. Zszedł do nas, miał udział w człowieczeństwie, doświadczył tak naprawdę tego wszystkiego, czego my doświadczamy jako ludzie, z jednym tylko wyjątkiem, z wyjątkiem grzechu.
I teraz dalej natchniony autor, aby nas zachęcić, daje krótką lekcję historii, odwołując się do Mojżesza. Kultowa postać Starego Testamentu. Niezwykły człowiek, który odegrał wyjątkową rolę w przełomowym momencie narodu izraelskiego. Był wyjątkowy, bo miał wyjątkowe relacje z żywym, prawdziwym Bogiem. I mając ze sobą żywego Boga i mając za sobą słowo Boga, stawił czoła faraonowi, największemu królowi swoich czasów. Można powiedzieć, że był odważny, można powiedzieć, że był bojaźliwy, bogobojny, że był zręcznym logistykiem. Wyprowadził z Egiptu ponad milion ludzi. Cierpliwie znosił wszystkie te narzekania ludzi, a nie było to sześćdziesiąt czy siedemdziesiąt osób, tylko trochę więcej. Przekazał narodowi prawo nadane przez Boga i on był tym, który prowadził naród wybrany do odpoczynku, do tego obiecanego odpoczynku, do ziemi obiecanej. Nie wiem, czy dzisiaj znalazłaby się taka osoba, ale to troszkę tak, jakbyśmy myśleli o jakimś bohaterze narodowym, jeżeli jesteśmy w stanie sobie go wyobrazić, który, którego życie cechuje się chrześcijańską dojrzałością, bogobojnością, oddaniem, który jest po prostu wyjątkową osobą, która przyciąga ludzi jak magnes. I, i gdybyśmy porównali to do tej osoby i mówili, ale jest ktoś, kto jest o wiele wspanialszy niż ta, ta kultowa postać. To jest sam Jezus Chrystus. No ale Mojżesz był, był wyjątkowy. Był wierny. Rzecz w tym, że jak zaznacza autor tego listu, Mojżesz w całej swojej wierności i w swoim całym splendorze był wyjątkowym sługą w domu Bożym. Był wierny w domu pieczę, nad którym przekazał mu sam Bóg. Podobnie jak aniołowie są duchami do posług, tak jak czytamy, Mojżesz też był przeznaczony, czy był umocowany, żeby posługiwać. A to Bóg jest tym, który budował i buduje ten dom, w którym Mojżesz miał służyć. Chrystus jest inny. Chrystus nie jest sługą nad domem, On jest synem, On jest ponad domem, którym jest Jego lud, którym jest Jego Kościół, więc, więc dowiadujemy się z tego listu, że Jezus góruje nad Mojżeszem, tak jak góruje nad aniołami, tak jak góruje nad prorokami. No pomyśl przez chwilę, Mojżesz był prorokiem, Jezus jest większy niż prorocy. Mojżesz jest pamiętany jako sługa, Jezus jest synem. Mojżesz jest tym, który dał prawo, Jezus jest tym, który je wypełnił. Mojżesz otrzymał prawo za pośrednictwem aniołów, a Jezus jest tym, który jest wielbiony przez aniołów. Mojżesz był taki moment, kiedy przez chwilę był okryty chwałą, kiedy szedł z góry, tylko na chwilę, tylko w niewielkim wymiarze. Jezus ma wieczną chwałę.
Mojżesz był tak jak my wszyscy, grzesznikiem. Jezus nigdy nie zgrzeszył. Mojżesz zmarł i został pochowany. Jezus został pochowany i powstał z martwych. Mojżesz wyprowadził lud Boży z Egiptu, Jezus wyprowadza lud Boży z niewoli. Bo widzisz, prawda jest taka, że tylko Jezus może dać nam to, czego tak naprawdę potrzebujemy w życiu. Dlatego autor tego listu zachęca nas, albo nawet może przynagla, bardziej lepsze słowo, przynagla nas do, do tego, żebyśmy skupili naszą uwagę na Chrystusie. To znaczy, żebyśmy nie spuszczali z Niego wzroku, żebyśmy nie dali się odciągnąć w innym kierunku. To jest obraz osoby, która, która patrzy się w jednym kierunku i wie, że w tym kierunku powinna się patrzeć i w tym kierunku powinna zmierzać, ale różne inne czynniki, sytuacje, okoliczności, różne głosy dobiegające z każdej możliwej strony próbują odciągnąć wzrok tej osoby od skupienia się na osobie Chrystusa. Jezusa, o którym czytamy, że jest apostołem i jest arcykapłanem. To jest ciekawe, bo słowo apostoł znaczy dosłownie posłany. I to określenie jest używane na cztery czy pięć różnych sposobów w Biblii, począwszy od faktu, że my jesteśmy posłani, żeby komunikować Ewangelię, jesteśmy apostołami przez małe a, poprzez apostołów przez duże A, którzy byli wybrani przez samego Jezusa, żeby mu towarzyszyć podczas jego ziemskiej wędrówki. Apostołów, którzy też mieli, nie byli tymi apostołami przez duże A dwunastoma, ale, ale mieli szczególne zadania, do których wypełnienia byli przeznaczeni. A teraz czytamy, że Jezus jest apostołem, to znaczy jest posłanym, posłanym przez swojego Ojca, bo przyszedł od Ojca tutaj na ziemię dla ciebie. Żył tutaj na ziemi ze względu na ciebie. Oddał swoje życie ze względu na ciebie i zmartwychwstał po to, żebyś ty miał inne, nowe życie. Więc jest apostołem posłanym przez Boga, który przychodzi z góry od Ojca, ale jednocześnie czytamy, że jest arcykapłanem. Rola, rolą arcykapłana było wejść i tylko on mógł wejść do miejsca najświętszego w świątyni tylko raz w roku. Był kapłanem nad kapłanami i rolą arcykapłana było reprezentowanie ludu przed Bogiem. Teraz okazuje się, że, że ten arcykapłan, który, który, który zna ludzi, który jest spośród ludu, który utożsamia się z nimi, ten fizyczny, ten arcykapłan starotestamentalny też jest grzesznikiem, też potrzebuje zbawienia. Okazuje się, że jedynie Jezus jest tym arcy, arcykapłanem. Jest apostołem, który przyszedł od Ojca wyjaśnić nam Ojca i jest arcykapłanem, który nas teraz zanosi przed Boży tron, wstawiając się za nami. Uzdalnia nas do innego życia, do życia dla Boga i prowadzi nas przez swojego Ducha Świętego w codziennym życiu i tak naprawdę może nas doprowadzić do końca, bo prawda jest taka, że jeżeli chcesz dobrze biec i dobrze skończyć, to ufaj Jezusowi, który jako szczególny Syn Boga jest ponad wszystkimi tymi wszystkimi wyjątkowymi. Ciekawe, że autor też zwraca naszą uwagę poza Mojżesza do odpoczynku, do którego Mojżesz miał wprowadzić ludzi. I, i robiąc to, cytuję różne fragmenty Starego Testamentu, jeden po drugim. Seria cytatów, które są często zapisane taką kursywą pochyłą. I te teksty są niczym innym jak przestrogą w oparciu o historię Bożego Ludu w czasie Mojżesza. Bóg jest tym, który przygotowywał dla nich miejsce, ziemię obiecaną, w której mieli odpoczywać. Jednak nie wprowadził ich do tej ziemi, bo ludzie nie chcieli słuchać. Całe pokolenie umarło na pustyni. Bóg przygotował dla nich szczególne, wyjątkowe miejsce, opływające mlekiem i miodem, obfitością, cieszące się obfitością. Zrobił dla nich wszystko, co miał najlepszego, a oni nie weszli. Mimo że widzieli wielkie Boże dzieła, widzieli plagi, widzieli rozstąpienie morza, widzieli cudowne zaopatrzenie na pustyni, widzieli, jak widzieli, mieli wodę, mieli mannę. Tak naprawdę widzieli to wszystko, ale nie weszli, ponieważ, jak pisze autor listu do Hebrajczyków, mieli nieczułe serca, zimne serca. I te nieczułe, zimne serca doprowadziły ich do miejsca buntu w ich życiu. Mojżesz wyprowadził ludzi z niewoli i prowadził ich do tej ziemi obiecanej, która miała być ich odpoczynkiem, a oni nie weszli tam z jednego i tylko jednego powodu. Z powodu niewiary. Co jest niczym innym jak buntem przeciwko Bogu. Można powiedzieć, że stanęli trochę tak, jak ja tutaj stoję, na krawędzi. Mieli odpoczynek w zasięgu wzroku. Mieli odpoczynek w zasięgu stopy. Słyszeli, widzieli, kontemplowali, dyskutowali, ale koniec końców był taki, że poumierali na pustyni, bo nie słuchali z wiarą. Całe pokolenie nie weszło do odpoczynku, bo nie ufali Bogu. To oznacza, że nie doświadczyli tego najlepszego, co Bóg miał dla nich.
Wiesz co, czasami rozmawiam z ludźmi i słyszę, jak ludzie mi mówią, gdybym tylko zobaczył coś niezwykłego, to uwierzyłbym. I tak jak ludzie udają się w pielgrzymki w różne miejsca, żeby zobaczyć coś wyjątkowego, coś niezwykłego, ewangelicznie wierzący też niektórzy mają takie przekonanie, że jeżeli tylko pojadę do takiego szczególnego miejsca, albo pojadę na jakieś szczególne wydarzenie, wezmę udział w jakimś uskrzydlającym wydarzeniu, to, to wtedy na pewno uwierzę. I jeżdżą od jednego wydarzenia do drugiego, albo od jednego miejsca szczególnego do drugiego, włącznie z tą ziemią obiecaną, żeby zobaczyć to miejsce, żeby tam móc publicznie przyznać się do mojej wiary w Chrystusa. Żeby, gdybym tylko zobaczył coś niezwykłego, to uwierzyłbym. A ja myślę sobie i czasami mówię, wiesz, wiara nie opiera się na widzeniu. Wiara opiera się na zaufaniu, na rozpoznaniu Bożych dróg. Oni nie uwierzyli, to znaczy nie rozpoznali Bożych ścieżek, mimo że wszystko widzieli. To okazuje się, że możesz widzieć, możesz wiedzieć, możesz być blisko, bliżej nawet niż, kto, niż inni. Możesz chcieć, a jednak nie doświadczać odpoczynku. Dlatego ten list jest przynagleniem, bo tu jest użyte kilka razy słowo dzisiaj, które daje taki posmak pilności. Dzisiaj, teraz. To przynaglenie jest zaczerpnięte z Psalmu dziewięćdziesiątego piątego, w którym Żydzi rozpoczynali spotkania synagogalne w piątkowe wieczory i w sobotę rano. Psalm, który jest, ma dwie części. Pierwsza część to jest wielbienie Boga, a druga część tego psalmu to jest ostrzeżenie. Bo prawda jest taka, że nie jesteś w stanie wielbić, jeśli żyjesz w stanie zbuntowania. Jeśli żyjesz w permanentnym stanie buntu, nie jesteś w stanie wielbić Boga. Tak było wczoraj, tak też jest i dzisiaj. To są Boży ludzie, do których On kieruje te słowa. Ja wiem, jest debata odnośnie tego, gdzie oni są, jak, jak, gdzie tak naprawdę są w swoim życiu, ale zwróć uwagę, że natchniony Duchem Świętym autor kieruje list do ludzi, których nazywa braćmi. Oni mają relacje ze sobą, oni nadal mają relacje z Bogiem, oni widują się regularnie, tak naprawdę widują się codziennie, oni znają historie biblijne, w nich nadal tli się jeszcze życie, które dał im Bóg, ale to życie dogasa, bo zewnętrzna presja wymusza na nich to, że poddają się i wycofują.
Kiedyś mieli coś, co autor nazywa pierwotną ufnością. I ostrzega ich i zachęca, aby nie stracili, aby wrócili z powrotem do tej pierwotnej ufności. Jan w objawieniu Jana pewnie nazwałby to pierwszą miłością. Teraz muszą słyszeć słowa przestrogi. Uważajcie i zachęcajcie się, abyście przez zwodnico-, przez zwodniczość grzechu nie ulegli znieczuleniu. Takie uosobienie grzechu, które jest pokazane jako cwaniak, zwodziciel, ten, który jest podstępny, ten, który wie, w jaki sposób cię podejść i z której strony i kiedy cię podejść, żeby cię zwieść. Wcześniej autor mówi o tym, że jest coś gorszego niż zniechęcenie, tym czymś jest zdryfowanie i ostrzegał przed tym zdryfowaniem. Teraz z kolei w tym fragmencie ostrzega przed znieczuleniem. Mówi o zaufaniu Bogu, rozpoznaniu Jego dróg, bo nieposłuszeństwo jest równoznaczne z tym, że nie wejdziesz do odpoczynku. Ale wiesz co, ja myślę sobie o tym, że Bóg jest niesamowicie łaskawy. Niesamowicie łaskawy. Dlatego, że ta obietnica wejścia do odpoczynku ciągle pozostaje aktualna. Autor ma na myśli ten ostateczny odpoczynek, ten odpoczynek przez duże O, ten najwyższy, największy wymiar odpoczynku. Bo okazuje się, że ten odpoczynek wejścia do ziemi obiecanej nie był tym ostatecznym odpoczynkiem. Nie był ostatecznym odpoczynkiem w czasie Mojżesza i Jozuego. Nie był też tym ostatecznym odpoczynkiem w czasach króla Dawida, który w Psalmie dziewięćdziesiątym piątym mówi ciągle o możliwości wejścia do tego odpoczynku. I ciekawe jest to, że kiedy o tym jest mowa, to, to autor cofa się wstecz do samego początku, do stworzenia świata i mówi, mówi, że Bóg jest Bogiem, który odpoczął siódmego dnia i jednocześnie zaprasza nas do tego Bożego odpoczynku. To znaczy, że można powiedzieć nawet, że zostaliśmy stworzeni, zostaliśmy zaprojektowani do, do tego wyjątkowego odpoczynku, który Bóg nam oferuje. I trafnie być może określił to jeden z ojców Kościoła, Augustyn, który napisał coś takiego. Nasze serca są niespokojne, dopóki nie doświadczą odpoczynku w Tobie. Chyba Augustyn też powiedział, że Bóg stworzył każdego człowieka z taką pustką czy przestrzenią na kształt Boga, którą tylko Bóg może wypełnić. Nic innego i nikt inny tego nie wypełni. Cały czas dwie grupy ludzi, które się przejawiają w tym liście, który jest zachętą, ale też i ostrzeżeniem. Ci, którzy nie weszli i ci, którzy wchodzą.
Warunkiem wejścia jest zaufanie. Tak było wczoraj, przedwczoraj i przed, przed, przedwczoraj, tak też jest dzisiaj. Dopóki trwa to, co nazywa się dzisiaj. Chodzi o inny odpoczynek, który jest nazwany tutaj szabatnim odpoczynkiem, ale nie chodzi o jakiś konkretny dzień, o sobotę czy niedzielę, ale raczej o zasadę, o odpoczynek w Jezusie, bo na nim się skupia, w nim mamy ten szabatowy czy szabatni odpoczynek. Kto wszedł do jego odpoczynku, ten odpoczął od swoich dzieł, tak jak Bóg od swoich. A więc jeśli chcesz dobrze biec i dobrze skończyć, to pamiętaj, że Bóg jest tym, który złożył obietnicę odpoczynku, która jest ciągle aktualna i osiągalna dla każdego, kto ją przyjmie z wiarą. Na to dzisiaj czekamy, kochani. Na ten ostateczny odpoczynek. Ale już dzisiaj, tutaj, teraz możesz doświadczać prawdziwego odpoczynku w Chrystusie, który jest takim zadatkiem tego, czego, co jeszcze doświadczysz w pełni, kiedy pójdziesz na spotkanie z Nim, jeśli z Nim idziesz. Nie wystarczy dobrze wystartować. Chodzi o to, żeby nie tylko dobrze wystartować, ale nawet jeżeli nie wystartowałeś dobrze, chodzi o to, żeby dobrze biec i żeby dobrze skończyć. Nie wiem, gdzie jesteś dzisiaj w swoim życiu. Może jesteś na tej przysłowiowej pustyni życia. Dla niektórych z was tą pustynią jest choroba, która wydaje się zadomowiła w waszym domu i nie chce wyjść. Jak nie rodzice, to wy, jak nie wy, to dzieci, jak dzieci skończą, to znowu wy i się wydaje się, że to ciągle jest niekończąca się historia. Dla innych tą pustynią mogą być pokrzywione relacje rodzinne, które się pokrzywiły tak, że myślisz sobie, czy ktokolwiek jest w stanie to wyprostować. Jeszcze dla innych to może być sprawa sądowa, jeszcze dla kogoś to mogą być starzejący się rodzice, jeszcze dla innej osoby zbuntowane dzieci. Zawsze coś. Z każdej możliwej strony chcielibyśmy mieć odpoczynek. I to ten prawdziwy odpoczynek. A kluczem do prawdziwego odpoczynku jest zaufanie. Nasza przyjaciółka miała ponad dziewięćdziesiąt lat, kiedy odeszła do Pana. Nie miała dobrego startu, ponieważ dorastała w rodzinie niechrześcijańskiej. Ale później Bóg w swojej łasce darował jej nowe życie. Darował jej wierzącego męża.
Ale nie zabrał im, ich, im różnych wyzwań życiowych. Przeszli przez depresję lat trzydziestych, przeszli przez drugą wojnę światową, przeszli przez ogromną biedę. Bieda była taka, że aż piszczało w domu. Przeszli przez różne wyzwania w życiu, stoczyli wiele różnych bitew. Kilka lat temu odeszła na spotkanie z Panem. Nie zaczęła dobrze w swoim życiu, ale biegła dobrze i dobrze skończyła. I wiesz co, tacy ludzie jak ta osoba są inspiracją dla mnie, że można, że to jest możliwe i że to się opłaca, że to jest warte zachodu. Do końca ufała Panu i znalazła odpoczynek. Bo prawda jest taka, że jeśli zaufanie Bogu jest tym, czego On od ciebie oczekuje, to odpoczynek w Jezusie jest tym, co ci obiecuje. A Jego obietnice nigdy nie zawodzą. Panie, pomóż nam. Pomóż nam się uchwycić Twoich obietnic. Pomóż nam trzymać się Ciebie kurczowo. Tak wiele słyszymy o sytuacjach, kiedy się domy rozpadają, małżeństwa rozpadają, życie się sypie, kiedy ludzie, którzy się Ciebie trzymali kurczowo, puszczają się. Panie, chroń nas, proszę. Trzymaj nas mocno, prowadź nas, Panie. Nie dopuść, abyśmy się pogubili. A jeśli jesteśmy zagubieni teraz, to Panie, proszę Cię, abyś Ty nas wepchnął z powrotem na właściwy tor życia. Być może nie zaczęliśmy najlepiej, nie mieliśmy dobrego startu, ale Ty, Panie, uzdalniasz nas do innego życia i do dobrego zakończenia. I dziękujemy Ci za to w imię Jezusa. Amen.